E, z prawej jest Edys.
Plecach.
No i z F dwa tysiące Warem biega, no.
Zaraz zobaczę, czy ma wkładki, bo kurwa też jakoś bardzo ciężko mi jest go zabić.
No.
A, zabiłem go. Zabiłem go. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, trzydzieści trzy.
Prawo jest na górę, widziałem, kurwa.
Wkładek raczej nie miał, ale kurde...
Uuu!
Nie, rozwalacz normalnie gra akurat. Też widziałem.
Ale przecież oni cały czas mają złotka, ty.
No, dokładnie. Edys cały czas leci ze złotkiem.
Kurwa, jeden na punkcie siedzi. Prawą jest jeden zaraz przy wejściu u nas.
Ta, Bakuzen dalej ze złotkiem lata. Kurwa. Edys też. No F dwa tysiące War mnie właśnie ściągnęło.
Ja pierdolę. Og jeden prawo idzie do ciebie. Kurwa, napisałem mu wiadomość i się kurwa nie odzywa, nie?
No, teraz nie odpisują w ogóle.
Kurwa i tyle, no.
No, dokładnie.
Korci mnie jak chuj, żeby najdami rzucać, kurwa. <laughs> Ja akurat wytrzymam, kurwa, wiesz, to do mnie
Dobra, rozwalacz, no, z M G trzy.
User joined your channel.
co?
Macie miejsce już?
Kurwa, to jest od nich.
Aha.
Rozwalacz leci na plecy.
Zdjęty.
Mhm.
Ej, niech jeszcze raz ktoś mi powie, że oni używali, użyją złotka, to ja na serio zacznę rzucać granatami.
Nie.
Dup, to, dup to Filip.
Wytrzymujemy do końca meczu bez rzucania granatami. Najwyżej go przegramy i chuj.
Chuj, przegramy, ale przynajmniej wygramy, przegramy honorowo, kurwa.
No.
Jesteśmy ciulami, kurwa. Umówiliśmy się, kurwa, na, na bez złotek, bez najdów i to, kurwa, bez wkładek to tak mamy grać, kurwa.
Po prawej jest Diablo. Orisa po prawej masz Diablo.
Pięciu jest na górze, na głównym wejściu.
Tylko że on jest kurwa nieśmiertelny po trzech osobach.
Teraz nagle zmienił na K P S-a, kurwa, Edys, nie?
Co?
Teraz ma K P S-a, kurwa. A jak przejęliśmy punkt, kurwa, znaczy jak przejęli punkt B, to pewnie zmienił, kurwa.
No a Bakuzen cały czas lata, ty. Z P, te, ze złotkiem.
Lewa Dekus idzie, kampi tam, gdzie mnie zabił. Mam wyjebane na nich, niech se sami grają.
No, ja też nie. Ładnie.
Halo, halo. Gracie coś? Aha, dobra.
O ja pierdzielę. Nie może... A połóż się.
Ja idę na tego. Na grilla idę, to później będę.
To odwróć się, escape i odwróć się.
No.
Zmień na pistolet.
Rzucacie w powietrze granatem.
Nie. A położ... Jak klikniesz połóż... Nie kręć się, tylko połóż się na chwilę.
User disconnected from your channel.
W miejscu. O.
Spadł.
Uuu.
<laughs>
No następny, kurwa.
<laughs> To, to było dobre.
Kuzyn dalej F dwa tysiące War, kurwa.
Ja już go ręką zabiłem, ty.
Gdzie jest ten Bakuzen?
Kurwa.
Tam, gdzie mnie zabił, siedzi kurwa koło... Nie, Dekus chyba tam jest.
Nie, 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 już ze złotka nie strzela, z K P S-a teraz napierdziela.
K P S-a, a Edy z K P S-em, ale Bakuzen dalej z F dwa tysiące War biega.
Bakuzen złotko. Bakuzen złotko.
Zajebaliście tego Edysa?
Tak, zabiłem go ręką. Będę go ośmieszał cały czas.
Ale kicha.
User entered your channel.
No kurwa, bez jaj ty! Cały magazynek w niego wjebałem.
Kogo?
No kurwa, w tego Dekusa. Cały magazynek w klatę dostał, kurwa.
Bez jaj, ale z parówką. Siema.
Siema, cytryna.
Oryska jest? Siema, Oryska. Czemu? Call on me?
Orisa po prawej macie, Diabla, po prawej.
A Edys też jest twardy jak sam skurwysyn.
Schował się, uważajcie, po prawej jest.
Mhm.
Ach, kurwa, plecy.
Nie no. Wierzę, kurwa, nie wierzę, nie?
Mm. Z jakimi umowami?
No.
Tak, dokładnie. Nie, bo na tą klanówkę umówiliśmy się, że bez najdów, bez wkładek i bez specjalnych broni, no nie?
Złotek, no.
Bez, bez edycji.
A kto to jest?
I oczywiście co?
A jak myślisz?
P L G we dwóch już wystawiło na dzień dobry F dwa tysiące War i jeszcze coś.
Dawać, dawać.
To skupcie im dupsko, nie? I będą mieli, nie?
Właśnie nie jest taki hop-siup, jak myśmy, wiesz, stracili.
No z drugiej strony teraz ten, jeden odstawił F dwa tysiące i już nie mogą A przejąć.
No.
No. Dobra, po lewej na A jest koleś, po lewej na A.
Plecy, kurwa, mać. Nakatomi po prawej. Tam jest.
Kapsel.
Po prawej siedemnaście H P, tam gdzie mnie zabili, za, za mną.
Wiem.
dwa tysiące War pewnie.
Ten z worem biega.
No a jak? Bakuzen do tej pory nie zmienił.
No mówię ci, no.
A, a to, że nie ma czym strzelać, no to sorry. Nas to obchodzi. Niech z pistoletem lata.
Ma zawsze G L-kę.
No musi mieć broń podstawową, nie można mieć broni podstawowej.
Edyl...
No.
Edys będzie od lewej wchodził. Na C. Na, znaczy na A, kurde.
Ja bym z, te, z tego wyszedł w tym momencie po prostu i zaczął jeszcze raz klanówkę.
Gramy to i
Nie, nie będzie drugiej z nimi.
Jak wszyscy wyjdziecie, no to będzie...
rewanż co mogą zagrać sami.
Nie, ja z nimi rewanżu nie gram.
Mm.
Jednego jakby nie było w ogóle gadki przed meczem. Jeszcze oni się zapytali, kurwa, jakie zasady.
To co mi się za launcher, kurwa?
Aktualizacja duża dzisiaj była.
Tarcza leci lewą.
O kurwa.
Kurwa mać.
Kurde. pięć H P zostało mu po prawej stronie.
No tak, F dwa tysiące.
Dwie minuty.
Gdzie kurwa mi tu biegniesz?
No góry jest dwóch, próbowałem ich zabić, ale nie mogę. Mało H P mają strasznie.
Kurwa, brakło mi ammo, wiesz?
Kurwa.
Dałem w plecy.
Plecy, plecy.
Ja widziałem tego z góry, tylko chciałem najpierw zabić tych dwóch na dole, wiesz? A kurwa ammo mi się skończyło.
Ja, ja chciałem się tarczy pozbyć, to dostałem od, od tego, od Egidy.
Masz, kurwa, aż ci te pierdolone war z ręki wypadło, ty kurwa dziwko jebana.
Dobrze, jedziesz mu. <laughs>
A no tak.
Kurwa jebana tarcza.
Ty to z T S a nagrywasz? T S a też słychać?
Prawa, prawa, Filip, pod tobą jest jeden po prawej. No, i elegancja Francja. Teraz wyjdzie z tym warem, to mu go wmontuję w plecy, kurwa.
<laughs> Że...
Nie, to rozwalacz był. O, bomba też.
Ekstra Welsik. I pilnuj tam, gdzie stoisz.
Kurwa, jeszcze jeden idzie. Dobra, Edys.
Ogi, pilnuj tamtej.
Prawo, prawo.
Na prawo na dole.
Będzie ciężko, dwóch jest.
Ogi, uwaga, wchodzi do ciebie.
Trzech.
Chodź.
Zaraz.
Kurde, z tym warem pedał, no. Na górę jakby ktoś wszedł, z góry by się ściągnęło, e. Musisz ba- najbardziej po prawo. Przed punktem jest centralnie takie wejście.
A dobra, jeden z prawej idzie tam, gdzie mnie zabił.
Kurwa.
Bombka. Ale zanim on, to on nie dojdzie na punkt, bo kampi za, za winklem.
O ja pier... Albo był jakiś mega lag, albo mnie koleś zabił przez osłonę. Weszli. Ma, jakie ma...
A, doda.
Użyjcie urządzeń wszystkich, kurwa, w tym momencie, bo to nie ma sensu.
No kurwa, jebany K P S lewą idzie na plecy. Uważajcie. Lewa już jest, jest u nas.
Ja w tym momencie użyłem, żeby...
Piłem.
Słodko.
Miał tarczę za chwilę. Zabił ktoś tego Edysa. Dobra, on tam siedzi. Uj, no zabijcie go!
Kurwa, z góry do mnie napierdala koleś. Póki ktoś rozwalacza nie ściągnie z góry, to lewym wejściem od frontu na punkt nie ma.
Dobra, stój. Dobra, go już nie ma na górze.
A.
Ta, na pewno go nie ma. Ej, wrócił.
A gracie z nimi?
Wyjdź, wyjdźcie z gry z klasą i tyle.
Kurwa, jebany war skurwiały.
Dobra, rozwalacz ściągnięty. Wprawdzie wyładowałem cały magazynek z to naboi, żeby to zrobić.
Tak, jak on miał czternaście H P tylko.
O kuźwa, jeszcze Bakuzen jest po prawej. Orisa biegnie ci na plecy.
A kuzyn już przeszedł. Plecy. Prawej.
To co, kupujemy się tu, czy lecimy dalej?
Dalej, kurde, przebijamy się ile wlezie.
A jak nie wlezie?
Jezu.
Kurwa,
No to trudno.
To będziemy wyciskać.
bańka idzie.
A dlaczego tu się tak daleko biegnie?
No jasne, kurwa, przez bańkę mnie zabił. Bańka lewo, tarcza lewo, roz, z rozwalaczem idzie.
Kurde.
Bomba z prawej ściągnięty. Ale tam jeszcze ktoś jest. A już nam D przejmują, kurwa.
Lecę.
Z której strony niby?
Kurwa, skaczę z tą kurwa jebaną.
Ziomek! Nie baw się mikrofonem.
Panego kapsla mnie ściągnął. Z prawej. Kto tu siedzi z prawej w tym momencie? Tak? Zajebiście. Z K P S-em. Pakuzen to cały czas. Edys to już tylko z K P S-em.
Kurwa mać.
Który to?
Filip.
Co? Ja nic nie ruszam.
Nie wiem, świeci mu się lampka.
Mi?
No. Takie jakby zwarcie.
Wiem.
To czekaj, ruszę może coś.
Kurwa. Czterech tu jest. Kurwa, nie da się stąd zeskoczyć.
Ta wiesz ile, ilu ich tam siedzi? A z czterech.
Wszyscy.
Pierd...
Że nie opłaca się z nimi umawiać.
Nie ufać.
Przez te pierdolone zasłony przechodzą naboje, kurwa.
P L G się.
Jednego jebłem, kurwa, przynajmniej.
Dokładnie. O. Właśnie złotko. Przed chwilą było.
To są ciule, kurwa, ja się dziwię, że w ogóle... Jeszcze z P W A zagrajcie.
A co on jest z P W O?
P W A? Nie pamiętasz?
To.
Jak se ładnie na nas za ściany ściągał.
A.
Nie widać gościa, a on kurwa z, nie ze snajperki, z R K M A, specjalista. Za ściany widać było, jak se biegał na punkcie D, a na, na tym. Na C nas zabijał.
Edys se karabin wziął teraz. Ale nie, nie, nie te, nie Łara, tylko zwykły.
Dobra, prawą idzie rozwalacz.
To się kurwa do tej jebanej ściany nie idzie przykleić, no bez jaj.
Hmm?
No niektóre są takie. Odejdziesz na chwilę i spróbujesz jeszcze raz, to znowu się będzie dało.
Nie, bo zaraz mnie zajebią, kurwa, bo napierdalają do mnie z prawej strony, no. F dwa tysiące War.
No co placek ty?
Oczyć, no
A ja nie ej, mogę Baku, Bakuzenowi.
Nie, aptekarz, daj, daj, daj sobie spokój, naprawdę.
Olej ci go. Ja się kiedyś pogadam z rozpierdzielaczem.
Jak w tym kącie tam siedzi?
Dwóch.
Kurwa, myszka mi się zacięła.
Jeden.
Plecy, plecy od prawej rozwalacz stoi.
Że, te, że tylko nie ja mam problemy z...
<laughs>
Dobra. A tu nie, nie da się wejść.
Ja po tym meczu będę chwilowo niedostępny.
Ej, o ja. Mnie też.
Ty czemu ziomek się wyciszył? No dobra.
Patrz, patrz ją, patrz ją.
Ej, mogę temu Bakuzenowi porzucić granata?
Nie, nie.
Ale jemu tylko.
Nie. Właśnie.
Ciul mi z Sentinentala w głowę, kurwa.
Ly jak lykan.
Byle nie kalek.
O, tu jest snajper jeszcze po lewej.
Nie, tu mnie już Bakuzen ty. Nie, zabił mnie Bakuzen.
Ciekawe, z czego mógł cię zabić.
Ej, ty, ej, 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 nie, stój, stój.
Co ty?
Ej, Bakuzen ma wkładki. Ej, Bakuzen ma wkładki.
Ma?
Ma, ma wkładki. Ma siedem do regeneracji yy, życia.
Kurwa, ile mam mu tych headów napierdalać, kurwa.
Ej, jeśli się patrzysz na tą, y, tą, którą, y, która się pokazuje zaraz po zabiciu, to to jest to, ile tobie się zregenerowało.
Apteka rozwalacz za tobą.
Co?
Rozwalacz za tobą.
To są twoje parametry.
Nie, e, jego.
Kurwa, z
Twoje.
Jego.
prawej plecy, z prawej plecy już.
Nie, bo już parę razy patrzyłem, u innych było
Twoje, bo to pokaz pokazuje na, na
Rozwalacz jest na plecach.
zero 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 zero, a u niego jest siedem do regeneracji życia.
regeneracji, ile tobie ci...
Właśnie mówię, z prawej plecy rozwalacz.
Dziękuję. Nie trzeba było.
Ja stąd nie wyjdę, bo jestem pod ostrzałem, kurwa.
A.
Wystaw tą banię jeszcze raz, kurwa.
No, wystawię tą czachę.
Ej, Filip, on nie ma wkładek, ja ci to wytłumaczę później.
Ej, ty Łukasz...
Wow.
Nie piszcie, strzelajcie.
Ty, ale miało być bez wkładek i te.
On nie ma wkładek, ty po prostu źle odczytałeś te informacje.
Ale olej, już, już...
To są twoje wkładki.
Tyle już...
Nie.
Na, na górze, na górze od środka po lewej jest koleś.
Tak, ja teraz mam na przykład regeneracji dwadzieścia jeden, bo trafili mnie, odczekałem chwilę i tyle mi się hapów zregenerowało.
Na Katomi tam masz dwóch stoi.
Wiem. Prawą czterech.
A jak się wkurwiłeś, to kup se worek treningowy i napierdalaj.
Mam, mam, nie martw się.
No. No, to jest najlepsze wyjście, polecam.
I zaraz pójdę rozwalić gruchę, znaczy no.
Walić gruchę, tak? <laughs> Pa.
Czekaj, Welsik, gdzie są? Kojarzysz może? Jeden prawa. Dawaj, Welsik, za mną mam tarczę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, ściągnął mnie.
Do kogo? Aha, do Walsa.
Ściągnął mnie. Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Kurwa, jeszcze dwóch tam było, ja pierdolę.
Trzech.
Dwóch na prawej jest, tam gdzie padłem. Jeden poszedł do przodu, a drugi kampi za winklem.
No. Gdyby mnie nie zdjął, to bym ci ściągnął obydwu, ale...
Tam był jeden na plecach chyba jeszcze, nie? I dlatego.
No.
Środek idą.
Był, był na plecach.
Trzech albo czterech na prawej jest.
Ej, my tu możemy gdzieś na górę wejść, czy nie? Bo oni cały czas nas z góry jadą, ty.
Na pra... Z tego co kojarzę, to tu się gdzieś na prawo szło.
Kurwa, nie mogę się przykleić do ściany. Zajebiście.
Tam jest ta jedna chujowa, nie da się do niej przykleić właśnie.
Tak, widzę. Trzech mnie kurwa obstawiano, nic nie mogę zrobić. Help, Hilfe, Osku, po prawej, snajper i assault i specjalista. Kurwa, czterech jest.
Bo
Będzie F dwa tysiące War i chuj, nie?
Kurwa, no. Hmm, dobra, F dwa tysiące zwykłe mnie zdjęło, ale już na plecy idą od prawej. Dwóch. Plecy po prawej.
mieliście wyjść po połówce.
Nie.
Tam i chuj, ostatni, to jest ostatni mecz, jaki gram z P F G, kurwa.
Zgadzam się w stu procentach.
Lip.
Kurwa. Plecy, plecy, Orisa za tobą od prawej. Dobra, już ściągnięty.
Wybaczcie, nie zdążyłem. A snajper jebany. A, a snajper, A C R, a kurwa. Snajper lewo idzie. O Boże, ale przynajmniej myśmy grali normalnie, oni grali normalnie i co, nie potrafili dać rady.
O, to faktycznie tak honorowo się zemścili, że ja pierdolę.
Miło było.
Ej, do którego momentu, jak oni od początku zaczęli na wkładkach jeździć?
Filip, ja ci jeszcze raz mówię, na razie nie ma żadnego dowodu, że oni mieli wkładki.
Nie, że wkładki to się nie zgodzę, ale że...
Ale złotka jak najbardziej.
Mogę mu wdupić najda w tą bańkę.
Nie, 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 nie. Ja już przestrzeliłem ją prawie.
Nie no, żartuję przecież.
Strzelajcie do nich. Jak ładnie można przestrzelić banieczkę.
Żartowałem z tym nejdem. Gorączkujcie się tak. <laughs> Nawet im nie podziękuję.
A ja nie. Precz z chamstwem.
Kurwa, ale zajebiście teraz zrobili tego Giero.
Ja nie piszę.
Ja też nie.
User disconnected from your channel.
Ja usunę cały w ogóle mecz.
No.
Ty.